Jakub Śpiewak, prawo repliki. Bardzo proszę, ale później już internauci, wszystkie inne osoby, które się zgłaszają, proszę na kartkach także się zgłaszać. Wszyscy będą mieli szansę na wypowiedź. Jakub Śpiewak, bardzo proszę.
Panie premierze, 24 listopada 2009 roku. isoc Polska prosi o informacje publiczne w sprawie ACTA. 27 listopada 2009 roku. Jarosław Lipszyc w imieniu Fundacji Nowoczesna Polska wnioskuje do Rady Unii Europejskiej o udostępnienie dokumentów związanych z ACTA. 14 grudnia 2009 roku. Sekretariat Generalny Rady Unii Europejskiej odmawia udostępnienia. 26 stycznia 2010 roku. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego odpowiada, isoc Polska odmawia dostępu do informacji na temat ACTA. Ja pamiętam spotkanie, na którym byłem z panem premierem, miałem okazję być na wszystkich, bardzo za nie dziękuję. Z maja ubiegłego roku, na którym pan premier wiedział, że ACTA budzi poważne emocje, ponieważ zobowiązał się pan wtedy, że nie będzie decyzji w sprawie ACTA, dopóki ten dialog nie zostanie dokończony. Przedstawicieli, i nie przemawia do mnie również argument, że przedstawiciele Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego o tym, że ta konsultacja szersza jest potrzebna, nie wiedzieli, ponieważ przedstawiciele Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego uczestniczyli w spotkaniach internautów z panem premierem. W związku z tym stąd też proszę zrozumieć, że po pierwsze w tym apelu o uczciwą pamięć warto, żeby ona rzeczywiście, jak pani słusznie zwróciła, była obustronna, a po drugie, że internauci, wiedząc o tym, że przedstawiciele Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, w tym obecny pan dyrektor Skoczek, uczestniczyli w spotkaniach z panem premierem, mają prawo jednak podejrzewać urzędników ministerstwa, być może niesłusznie, o to, że ich intencje działania były niekoniecznie fajne, zwłaszcza że przyzna pan, że tryb, pan premier chyba, że tryb przepchnięcia tej uchwały, czyli zgłoszenie jej 2 dni przed dymisją rządu i ogłoszenie potem, że jak ministrowie byli już tak naprawdę na walizkach, to nikt nie zgłosił protestu, no nie do końca jest prawdą. Ja też pamiętam, że jeszcze w czwartek, kiedy odbywało się spotkanie z udziałem pana ministra Ostrowskiego w ramach grupy Dialog, kiedy publicznie już jakby padła informacja, że ta uchwała została w takim trybie przepchnięta, z tego co zrozumiałem, pan minister był sam chyba zaskoczony faktem, że Rada Ministrów podjęła tę uchwałę. To padła też taka zapowiedź ze strony pana ministra Michała Boniego, że będzie z panem rozmawiał właśnie o tym, żeby odłożyć w czasie, to tak pamiętam te publiczne wypowiedzi, podpisanie tego dokumentu, żebyśmy zdążyli wyjaśnić, zwłaszcza że też powiedzmy sobie szczerze, nie było powodów takiego przymusu, że my musieliśmy to podpisać w tym terminie. To znaczy jakby nic by się nie stało proceduralnie, gdybyśmy podpisali to, gdybyśmy najpierw się tu spotkali, a potem pan by Jakby podpisał te instrukcje dla ambasadora Polski w Tokio, bo w kwestii podpisania ten termin nas nie gonił. Gdybyśmy podpisali to tak ACTA, załóżmy, bo ja szanuję pana prawo do podjęcia przy wysłuchania nas wszystkich i podjęcia decyzji, że pan i tak ją podpisuje. Ale można to było zrobić jakby po tej debacie, a nie przed tą debatą. Wtedy też i myślę, że podejście internautów do tej debaty byłoby trochę inne. Bardzo dziękuję.